Hej, siema wszystkim, tu Kamruz. Dzisiaj gramy gry rankingowe i dzisiejszy odcinek będzie z kamerką internetową i w dzisiejszym odcinku gramy Warlockiem pod deckiem na Murloki. Więc na ten moment właśnie stworzę w tym momencie deck na Murlokach, który powinien działać na Constructed. A więc zacznijmy od dwóch razy, dwa razy Soulfire'a, bo to jest świetna karta, za zero many cztery obrażenia, po prostu wszyscy to kochamy. Mortal Coil, dobra do, dobitka z doborem karty, więc nie tracimy. Power Overwhelming, mamy malutkie stwory, które się zrobią większe, dobre do dobicia, dobre do zabicia. Void Walker jest ogólnie słabą kartą, ale jest dobrą w przypadku Murloków, może wybronić przez tą jedną, dwie tury. A to w przypadku Murlokach jest dobre. Flame Imp, no na życiu nam nie zależy, jesteśmy rush deckiem, a staty ma bardzo dobre jak na kartę, jak na kartę za jedną manę. Hellfire dla A O E, gdyby coś się zjebało, ewentualnie do dobitki przeciwnego gracza, ale tylko jedno. I myślę, że Doomguard do dobitki przeciwnika, ale myślę, że też tylko jedno. Ewentualnie zmienimy. Lubimy Murloki, bierzemy Murloka, bierzemy Abusive Sergeanta, zwiększanie ataku bardzo przyjemnie. Murloc e, Tide, Tide Scholar. E, Murloc Raider jest słabym Murlokiem, pomimo że to jest Murloc, który ma buff, jest słaby. Weźmiemy Shield Barriera, może nie ma obrażeń, ale ma dużo wytrzymałości, a o to chodzi, żeby Murloki wytrzymały odrobinę na polu gry, bo potem się pakują. Pakują mocno, tutaj nic. E, tutaj dajemy Bluegill Warriora, też ma jedno życie, jak większość Murloków, ale ma Charge'a, to jest bardzo fajne. E, co jeszcze? A, jedną sówkę dla Silence'a, może się przydać, może się nawet bardzo przydać, moim zdaniem. Murloc Tidehunter, bardzo spoko karta, jak na Murloka. Mm, tutaj nic, tutaj nic. Oracle daje dwie karty przeciwnikowi, co nie jest fajnym pomysłem, więc pominę to. E, Coldlight Seer jest mocnym Murlokiem, bo uodparnia nasze Murloki trochę na A O E. E, co my tutaj jeszcze mamy? Hmm. Murloc War Leader, jedna z najmocniejszych kart na Murlokach. I na ten moment dajmy sobie Old Mark Eye, legendarkę Murloków. No mamy skończony deck, więc odpalamy. Był akurat res reset sezonu. Myślę, że sobie zagramy. osiemnasta ranga. Zobaczymy, jak to działa na takiej randze. Na wyższych myślę, że ten deck nie ma... Znaczy ten deck działa trochę jak Zoolock. Właściwie to jest Zoolock, tylko to jest Murloc. <laughs> eee, Murloc. Mm. Będzie działać na podobnej zasadzie co Zoolock, tylko że dopaki będą dużo bardziej, dużo silniejsze. A... I będzie dużo ważniejsze, żeby utrzymać te Murloki na stole. Dobra, i pierwszy nasz meczyk przeciwko L O S, który też grał Warlockiem, moi drodzy. Też grał Warlockiem i to może być ciekawy pojedynek. E, nad... Dobra, mamy monetkę, więc myślę, że możemy wypieprzyć Mortal Coila. Zostawimy sobie War Leadera, bo jest mocny. Void Caller, Bluegill Warrior. Dobra, zróbmy coś takiego. Power Overwhelming, to może być ciekawe, jeżeli to jest handlock.
Myślę, że w pierwszej turze rzucę White War. Przydałby się teraz Mortal Coil. Shield Barrier. Nie wiecie co? Przy przypadku Zooloka tu chodzi o kontrolę stołu raczej. Więc zróbmy coś takiego. Bum bum. Zużyjemy monetkę. Imp jego umarł, a on oberwał za trzy, co mnie cieszy. Ok. W tym przypadku możemy wystawić nasze Void Callery. Nasze taunciki. Czy najpierw murloki? Co chcemy, taunty czy murloka? Myślę, że najpierw murloka. Zoolock nie ma zbytnio jakich spalić, chyba że Mortal Coilem. On zmarnował manę na tap, co mnie akurat bardzo cieszy. Ponieważ w tym momencie możemy rzucić Murloc War Leadera. Nasze, nasze murloki nam przeżyją. A potem obronimy je tauntami. Bum, bum. I teraz mamy siłę. Teraz mamy dużą siłę na stole. Właśnie deck na murlokach jest szczególnie mocny przeciwko takim hunterom, bądź szczególnie przeciwko takim Zoolokom. Soulfire. Bolesny. To jest bolesna, bolesna strata akurat, no ale nie mieliśmy jak temu zapobiec. Życie. Hunter's Creeper, ok. Idealnie się teraz przydadzą nasze taunciki. Idealnie. A my go zaraszujemy jak najbardziej możemy. Ok. Hop. Hop. Ile możemy mu zadać obrażeń? Dużo, nie będzie mógł tapować. I wystarczy, że poczekamy sobie na Soulfire'a i wygraliśmy grę. Myślę, że to był dobry ruch. Zmarnować wszystkie power overwhelmingi. Ponieważ mamy taunty, które nam wybronią stwory. I mamy many na draw, nie? Więc to było opłacalne. Całkiem niezłe podejście przeciwko Zoolockowi. Leper Gnome. Nie za bardzo ci pomoże. Defender of Argus. No, jeżeli dostaniemy Soulfire'a, to i tak mu to nie pomoże. Doomguard. Bardzo ciekawa opcja. Ponieważ umożliwia mi wygraną. Well played. Boom. Dziękuję. Pierwszy mecz wygrany w pięknym stylu. Talia na Murlokach! Ale mi włosy odstają. A przy okazji mam jakieś quesciki. Przyjemnie. Więc kolejny meczek, moi drodzy. Kolejny meczek Natalii na Murlokach. Mam nadzieję, że trafię na Huntera. Chciałem zobaczyć, jak ten deck się sprawdza przeciwko Hunterowi. Moim zdaniem to jest świetna kontra na niego. Moim zdaniem.
Ponieważ co Hunter ma? Eksplozji, eksplozji trapów teraz Hunterzy nie używają praktycznie. Muszę myć łeb. <laughs> Kolejny Gul'dan. To jest spoko karta, jeżeli mamy murloki na stole, jeżeli nie, to nie, ma, nie jest spoko. Flame Imp myślę, że będzie dobrym pomysłem. O, mamy Soulfire i w następnej turze Shield Barriera. Gdybyśmy chcieli wybronić Flame Impa. Okej. Normalnie uważam, że Shield Barrier to słaba karta, ale w przypadku deku na murlokach, kiedy chociaż jedna tura utrzymania murloku będzie nies- jest niesamowicie bolesna, mogę uznać, że jest do użytku. Jakaś karetka jedzie? Okej. Po tego Guldana! Prepare yourself. Skończysz jak ta szyba. Okej. To było, to był strasznie kiepski ruch moim zdaniem. Z oczywistego powodu, jakim jest strata miliona w zamian za to, że ja nic nie tracę. Co prawda on może mieć na przykład, nie wiem, jak to się nazywało, Mortal Coil. Wtedy okej, dobierze kartę, zabije mi stwora, ale on nic nie rzuci. Chyba że ma stwora za jeden many. Nie ma. Ma jeden dwa Haunted Creepera, który nic nie zdziała przeciwko mojemu Shield Barrierowi. Murloc War Leader, bardzo przyjemnie. You shall not pass i atakujemy. Mógłbym rzucić e, Oracle'a, żeby zadać jedno obrażenie więcej, no ale zginąłby mi Imp, co jest nieopłacalne. A on się tak łatwo nie przebije, chyba że użyje Soulfire'u. Still. Soulfire na to to jest dobry target. Znaczy, no, faktycznie dobry, bo cztery punkty obrażeń zostaną wykorzystane, ale... No ja na przykład teraz rzucę Murloc War Leadera. Kolejnego Shield Barriera. Tak, to jest dobry pomysł. Kolejny Shield Barrier. Ewentualnie mógłbym strzelić jeszcze Soulfire'em w coś. Mhm. Dobra. Rzućmy tego Murloka. Zadamy dużo obrażeń. Trzeba go zajechać jak najbardziej. Myślę, że rzucę jego. Z dwa razy. I pałę, dobrze. Mimo tego nie chcę, żeby Shield Barriery umarły, ponieważ są bardzo opłacalne w tym przypadku. Chyba że przeciwnik użyje jak to się nazywa? Hellfire'u. Właściwie go stać na to. Na szczęście nie użył. Znaczy ja wiem, że na szczęście. No na szczęście. Można powiedzieć bez problemu, że na szczęście. To było bardzo fartowne. Okej, dobierzemy kartę. O panie, możemy się teraz nieźle wyspamić. Nasze murloki będą miały dużo obrażeń. Bardzo dużo obrażeń.
Tylko niestety nie wykorzystałem tego zbyt dobrze. Hmm. Najgorsze jest to, że one nie mają po trzy życia. Mógłbym do, dać dopak plus dwa naszemu shieldowi, ale nie wykorzysta tego. Dobra. Zróbmy coś takiego. Zróbmy coś takiego. I zróbmy coś takiego. Niby pięć obrażeń byłoby bardzo przyjemne, ale jednak Nerubiana warto rozwalić. Miejmy nadzieję, że A O E mu nie podeszło. Ponieważ nie przebije się przez tego shield barriera. Ewentualnie z dopakiem plus dwa jakimś, typu na przykład Abusive Sergeant się przebije i rozwali mi na przykład Murloc War Leadera, ale dalej będę mieć dużo murloków na polu gry. No, właściwie wtedy mi, jeżeli będzie mały dopak plus dwa, to zginie mi Bluegill i War Leader. Ale zostaną mi ci dwaj, nie? To zawsze jest coś, zawsze są miniony. White Walker, tamciki, spoko.
We must cleanse the Sunwell.
Okej. W ten sposób się przebije i mi zabije War Leadera. No ale cóż. Rozkminia. Czy między tym, a czy tym? Znaczy wybór jest oczywisty. War Leadera zawsze trzeba niszczyć. No. Boli mnie to, że zostało mu jedno życie. Przydałby mi się ten murloc, który mi zwiększa życie o dwa. Ta karta byłaby bardzo <laughs> przyjemna w tej sytuacji. Może skończysz turę? Raczej zajedenowany nie masz nic do roboty. Dokładnie, dziękuję. Flame Limb raczej mi się nie przyda. Mortal Coil. A Mortal Coil to już dużo bardziej kusząca oferta. Poświęcimy sobie Abusive Sergeanta, rozwalimy jego. Old Mark Eye. Niestety zabrakło nam jednej many, a to by było bardzo mocne. Ile byśmy mieli ataku? Dużo, bardzo dużo. Myślę, że to mimo tego jest dalej dobra dobita. Więc go wjedziemy wszystkim w twarz. Bo jakby nie patrzeć, ma trzy stwory, które się wymienią. Spoko, spoko, ten mu przeżyje. No ale well. Nim jesteśmy w stanie zadać przeciwnikowi dwa obrażenia, chyba że mamy murloki, wtedy więcej. Well, nie wiem co nam podejdzie, mam jeszcze tap. Zobaczymy. A więc, co przeciwnik zrobi? Prawdopodobnie pójdzie tak w wymianę, pójdzie...
Hmm. Okej. Golem jest mocny w tym przypadku. Tak. No i chyba tymi się po prostu... Tym wymieni... Nie. Ty mógłby się tak wymienić. Wtedy mu przeżyje stwór. Albo może impa zabić. Liczę na to, że mi tego zabije. Ale chyba tego nie zrobi. Nie wie, co mam na łapie. Boi się tego. Jednak poszedł w bezpieczniejszą opcję. Jep, poszedł w bezpieczniejszą. Niestety, ten Oracle wystarczy, żebym ja go zabił. A, jeszcze inny top deck. Powiem, że właśnie dostajemy plus jeden ataku od niego, plus jeden za Murloka. Dziękuję, dobranoc. Well played. Kolejna gra wygrana. Jej. Rango siedemnaście, zbliżam się. A i dostałem questik, bardzo miło. Bardzo się z tego powodu cieszę. I kolejna gierka. Proszę Państwa. Cóż, deck na Murlokach, z tego co widzę, na niższych rankingach się całkiem dobrze spisuje. Gra się całkiem śmiesznie. Czy przebija Zooloka? Myślę, że ma za mało kart na Murloków. Myślę, że ma za mało. Powinni dodać parę Murloków, żeby ten deck był bardziej opłacalny. Tak jest moje zdanie, nie? Bo jak widzicie, dużo kart jest, które... No niestety. Telefon mi dzwoni, bardzo przepraszam. Zaraz wracam. Dobra, domofon nam dzwonił. Rzucamy na początku Murloka Tidecallera. Na następnej turze będzie on trzy dwa, to jest bardzo przyjemne. A następnie potem Murloc War Leader. Bardzo mocny start. Co prawda nożykami backstab też nie jest mocny start. To jest bardzo kiepski start. Rogal jest całkiem mocną kontrą na tych Murloków, ale ochwell. Teraz prawdopodobnie użyję mieczyka i zabije mi dwa na jeden Murloka. Na szczęście w następnej turze możemy użyć War Leadera i dopakowując naszego skaucika będziemy odporni na nożyki. Jednego backstaba już zużył. No jest sensowniejszy ruch. Darmowe niszczenie właściwie. Jeśli chodzi o ilość kart. O, dobra, War Leader. Wbita za trzy. Teraz mamy nadzieję, że nie ma Deadly Poison. Jeżeli ma Deadly Poison, no to oczywiście będzie miał jeden atak mniej z Deadly Poisonu, co jest bardzo przyjemne. Więc to w pewnym sensie będzie... Nie, nie będzie worth it. Murloc War Leader jest zbyt mocny. No, jeżeli teraz nam go nie zniszczy, dodajemy im po dwa życia. Jeszcze wcześniej rzucając Murloka Tidecallera. To będzie masakra. Właściwie wygraną mam w kieszeni, jeżeli uda nam się to zrobić. Okej. Prawdopodobnie ma Shiv. Tak? Blade Fury.
Mm. Robimy coś takiego. Dodajmy mu dwa życia, więc przeżyje. Easy. Boom, trzy w ciebie. Teraz on jest odporny na backstab, to jest bardzo przyjemne. No i ochwel. Jeżeli ma Deadly Poison, mieczyk, nie. Eviscerate? To backstab, ma backstab, ale nie może użyć na nim, bo jest uszkodzony. Ok. S jeden Agent, S siedem Agent. Ok. To jest całkiem dobra wymiana. Przyznam się bez bicia. Z drugiej strony... Mm. O, Void Caller jest akurat bardzo mocnym pikiem w tym przypadku, bo wytrzymamy jedno obrażenie. Wymiany nami się kompletnie nie opłacają. Kończymy. Zadajemy mu jak najwięcej obrażeń. Nawet jeżeli nie zadamy mu piętnastu obrażeń za pomocą naszych murloków, wciąż mamy... Oho. Czyżby top deck? Sap. Czemu nie tego? <laughs> Dobra, całkiem... No powiedzmy, że okej. Podleczył się, co mnie nie cieszy. Soulfire, czy jesteśmy w stanie go zabić? Cztery obrażenia. Sześć obrażeń. Nie, nie jesteśmy. Dobra, zobacz, zróbmy coś takiego. Hop, hop. Okej. Pytanie, czy ja chcę go zniszczyć? Nie, nie chcę go zniszczyć. Chcę mu wejść w twarz. Następnie też tu rzucamy Old Mark Eye i dobijamy Soulfire'em. To myślę, że będzie bardzo dobry ruch. Opa. On poszedł w wymianę taką, że o, przeżyje mi. O, w sumie. Nie, i tak jesteśmy raczej go w stanie zabić. Cztery obrażenia. Z tego też cztery. To razem osiem, Soulfire. Jeżeli nie wystawi żadnego taunta, nie podleczy się ani nic. Ginie. Co zrobisz? Eviscerate na niego? Okej. Zdaję sobie sprawę, że ma przesrane. O, panie. Hop i hop. W następnej turze zgon. Hellfire, właśnie dla dobitki, i Soulfire. Oczywiście nie w innej kolejności. Bo byłoby głupotą to zrobić. Możesz się już podawać. Haha.
Ma jeszcze siedem many. Ciekawe, czy coś wykombinuje. Pewnie ma drugiego Earthen Ring Forseera i wtedy Faceless Manipulator. Okej. To był ciekawy ruch. Nie zmienia faktu, że i tak wygrałem.
That was a mistake.
Pięknie. Trzy gierki rozegrane, wszystkie wygrane. To co, pykniemy sobie jeszcze jedną? Myślę, że czemu nie. Zobaczmy tylko czas, sprawdzę na komórce, żeby nie wychodzić z gry. Hopa. Czasu jeszcze mamy. Więc myślę, że jeszcze jedną gierkę możemy sobie pyknąć. Deck na Murlokach jest całkiem zabawny, ale zbyt polega na szczęściu. O! Trafiliśmy na Huntera. Na niego najbardziej chciałem trafić, bo ile Hunter jest moc-, chyba najmocniejszą kontrolą na loków, to jednak Murloc działa inaczej.
Soul shall be mine.
Dobra, Flame Imp, monetka Shield Barrier. Myślę, że to będzie świetną okazją do inicjacji. Ewentualnie możemy rzucić tylko Flame Impa, a w następnej turze tap plus Barrier, jeżeli będzie nam potrzebny.
Bring out your dead.
Wiecie co? W niego mogę strzelić z Soulfire'em. Bez chwili zastanowienia. Niestety straciliśmy Shield Barriera. Co jest no minusem. Miałem nadzieję, że discardnę monetkę. Ale Undert- Undertakera trzeba zabić w ten sposób. Co to może być? Explosive Trap? Hop. Misdir- Misdirection. No okej, oberwę za trzy. Nie boli mnie to aż tak bardzo. A panie, Murloc Tidecaller i Coldlight Seer. To jest ciekawa opcja. Flara. Okej. Zostały ci dwie many. Użyłeś specjalu. Okej. Nie wiem, straciłem już dziesięć życia, ale on ma pusty stół. Myślę, że tapnę. O panie, ale combo. Zróbmy coś takiego. W następnej turze możemy strzelić Grimscalem i Coldlight Seerem. To może być Explosive Trap. Ale ja najpierw strzelę nim. O panie.
To jest bardzo mocne combo, które mam zamiar wykorzystać. Wszystkie będą nasze murloki odporne na Explosive Trap. I to jest po prostu piękne. Znaczy niestety nasz imp umrze. Dobra, ja, jazda. Gdyby to był Freeze Trap, to zaatakujmy nim. Explosive. Mimo tego wszyscy żyją. W następnej turze mamy kolejnego Xira, więc jeżeli teraz zostawi Explosive Trap, nie ma problemu. Unleash the Hounds. Okej. O tym nie pomyślałem. Silence. Czy to nie obniżyło mu życia, ale... Nie fajnie trochę. Muszę przyznać, że nie fajnie. Mimo tego stać nas na to i na to. I wymienimy się tak. I zakończymy. Jeden piesek nie jest w stanie nam nikogo zabić. Mamy, no, jak na Huntera całkiem hiena, niedobrze, ale mamy Silence i mamy Power Overwhelming, więc możemy się bez problemu wymienić. O, dobra, najpierw to na hienę. Power Overwhelming. Myślę, że wrzucę na niego, bo jest silencowany, więc nie będzie dużego użytku. No, zróbmy prostą wymianę, żeby nie miał bestii. Ty nam możesz ginąć. Hopa. Świetna wymiana. Dziękuję. On co, one co prawda, no wszyscy oprócz naszego Cold Lighta giną na Explosive Trap, ale bez ryzyka nie ma zabawy. Te... O panie. Belcher jest bardzo mocną kartą w tym przypadku. Myślę, że skuszę się na tap, co akurat było bardzo dobrym rozwiązaniem. Myślę, że dopakujemy naszą sówkę. Tym strzelę w ciebie, a resztą tym strzelimy w niego, a tym strzelimy... Pytanie, czy chcę walnąć w niego za cztery, czy zostawić stół? Myślę, że w niego chcę walnąć. Zaraszujmy go, zanim on nam to zrobi. Bo co on nam może zrobić? Zadać cztery obrażenia z tego, wyjąć łuk, powiedzmy, no to jest siedem. I kill command. Stać go na to. Okej, użył coś za jedną manę. Ale co się dzieje? Dobra, Leper Gnome. No to są dwa obrażenia, jakby nie patrzeć. Trzeba uważać na Hellfire. Ale mi zaczęło ścinać. O, panie. Taka wymiana. Czyli wygrałem.
Pięknie. Właśnie Hunter jest przeciw walki przeciwko Hunterowi są o tyle dobre, że on właściwie nie ma jak nam czyścić stołu. A jeżeli nie wyczyścimy stołu, kiedy gramy talią na murlokach, to mamy wygraną w kieszeni. Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się grało bardzo przyjemnie. Zachęcam do lajkowania. Komentarze oczywiście też bardzo mile widziane. A jeżeli chcecie wesprzeć pasję, reflink w opisie. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!